Witajcie lwiątka, to jest czytanie dla Was na miesiąc listopad 2024. Witam serdecznie osoby, które są tu po raz pierwszy. Witam Was serdecznie, zapraszam do rozgoszczenia się w mojej przestrzeni. Bawcie się dobrze, rozwijajcie się, wzrastajcie, rozświetlajcie swoją duszę i serce, żyjcie pięknie. A jak już się na to zdecydujecie, to bardzo Was proszę o subskrypcję tego kanału, o lajki, o komentarze, bo to pięknie rozwija kanał i jednocześnie jest pięknym zwrotem energetycznym za moją pracę tutaj na tym kanale. Moim stałym bywalcom bardzo dziękuję za Waszą obecność, <laughs> za Wasze lajki, komentarze, maile, wiadomości, telefony, SMS-y. Jest mi bardzo miło, że dzielicie się ze mną swoimi tajemnicami, swoimi troskami. A poza tym cieszę się bardzo, że mogę w jakiś sposób Wam pomóc w wyborze tych dróg, kierunków na dalsze życie. Kochani, miesiąc listopad i lew. Zobaczmy energię ogólną dla Was. Dwa miecze. Czas decyzji. Na wezwaniu sprawiedliwość. Do przeszłości odchodzi 7 mieczy. Co jest w podstawie tego czytania? 4 miecze. No, same mieczowe energie. Wasza energia w tym miesiącu. Rycerz pucharów. Oj. Co z zewnątrz przychodzi? 6 buław. Fajnie. Co do najbliższej przyszłości? Śmierć, wskazówka bądź rada, as buław. Do czego dążycie? Co macie w głowie? Dwa puchary. Ok. I z jaką energią wychodzicie z miesiąca? Głupiec. Dobra. No kochani. <laughs> Raz, dwa, trzy wielkie arkana. Sprawiedliwość na wyzwaniu, śmierć w najbliższej przyszłości i głupiec na wyjściu. Kochani, myślę, że będziecie mieli kłopoty z podjęciem jakiejś decyzji, bo mamy dwa miecze na energii ogólnej, tak, w miesiącu listopadzie, co oznacza, że macie jakieś plany w głowie, już coś Wam się tam klaruje, ale jeszcze Albo nie chcecie podjąć tej decyzji, bo nie macie za mało konkretnych odpowiedzi na wasze pytania, lub czekacie na rozwój sytuacji, który przyniesie więcej okoliczności, w których łatwiej będzie wam podjąć daną decyzję. I stąd jest taka no, huśtawka też nastrojów prawdopodobnie. Do przeszłości odchodzi 7 mieczy. Kłamstwa, manipulacje, milczenie, chowanie czegoś w sekretach, niedopowiadanie, tak? Może manipulowanie innymi, może manipulowanie wami. Niefajna energia, szczerze mówiąc. Taka niejawna, tak? W podstawie macie, co jest przyczyną tych wszystkich waszych zachowań, macie 4 miecze. To jest albo czas uzdrawiania dla was, listopad, uleczania, odpuszczania czegoś, szukania jakichś nowych dróg, nowego decydowania za jakieś dalsze kroki, ponieważ w jakiś sposób to jest wam potrzebne do uleczenia siebie, do uzdrowienia. Może wręcz niektórzy będą po prostu w tym czasie w jakiejś chorobie i będą potrzebowali jakichś decyzji, które pozwolą im łatwiej się z tej choroby wydobyć, tak? Wy się jawicie jako rycerz pucharów, jako osoba, która ma otwarte serce, która jest gotowa z siebie bardzo dużo dać. Jesteście w pozycji w ogóle osoby, która daje, otwiera serce, wylewa tą szlachetność, tą dobroć z siebie, tak? Z zewnątrz też przychodzi piękna energia 6 buław, zwycięstwa, sukcesu, dostrzeżenia przez innych, oklaski, światła reflektorów na was, no i to przychodzi z zewnątrz. Wy jesteście zauważeni przez wasze otoczenie, przez wasze środowisko zewnętrzne najbliższe. Do najbliższej przyszłości idzie śmierć, a więc duża transformacja, duża przemiana wewnętrzna szczególnie. To jest uwolnienie się jak motyla z kokonu, tak? To jest po prostu uwolnienie, lekkość, wyższa świadomość, widzenie wszystkiego w innych barwach z wyższej perspektywy. To jest duży oddech, to jest regeneracja, odmłodzenie, odnowienie. No i jako rada czy wskazówka macie asa buław, czyli absolutnie ruszajcie do przodu. Jeżeli tak czujecie, ruszajcie do przodu, bądźcie kreatywni, bądźcie w działaniu. Nie siedźcie już w głowie, nie siedźcie już w planach tylko i w marzeniach, tylko zacznijcie działać, tak? W tym kierunku. Już czas marzeń, myślania, rozmyślania, planowania jest za wami. Teraz trzeba podjąć konkretne decyzje i pójść za ciosem, działać. Na wyzwaniu macie sprawiedliwość. Może ciężko wam będzie ocenić jakąś sytuację, może będziecie niesprawiedliwi albo Nieuczciwi nawet wobec osób, które oceniacie. Może to być kłopotem dla Was lub dla innych, albo Wy będziecie mieli problem z oceną jakiejś sytuacji w sposób uczciwy, sprawiedliwy, doprowadzający do harmonii, do balansu w Waszym życiu, tak? Tutaj ewidentnie nie będzie harmonii, nie będzie balansu. Widzę, że jest huśtawka nastroju, widzę, że jest taki mrok przed świtem. Wiecie, jak to jest. <laughs> Że już za chwilę się wszystko wyjaśni, zaraz będzie pięknie, zaraz będzie ładnie, zaraz będzie albo nie wiadomo jak, ale będzie na nowo coś. I oczekując na tą zmianę mamy dużo lęków i dużo obaw, czy ta zmiana jest dla nas korzystna, czy my się w niej znajdziemy, czy my się w niej odnajdziemy. W duszy, w sercu dążycie do jakiejś unii, do jakiegoś związku, porozumienia, albo z pracodawcą, ze współpracownikiem, z przyjacielem, z osobą, która jest Wam bliska. To jest bardzo często taki związek naprawdę super partnerski, świetny, gdzie jesteśmy drugą połówką człowieka, z którym przebywamy. Marzycie o kimś takim. Może tak nie jest, a może bardzo byście chcieli, żeby tak właśnie było. Albo myślicie o tej osobie, macie ją w sercu. Otwieracie się też na tą osobę. Jesteście w stanie dla niej zrobić wszystko. No i wychodzicie z energią głupca, czyli jak gdyby przewracacie kartkę w księdze własnego życia na czystą stronę i zaczynacie w niej pisać nową historię według własnego uznania, własnej fantazji i własnego rozdania, takiego jak Wam pasuje, tak? Oczywiście dopowiemy sobie teraz do tych kart. Zobaczymy, co tutaj, przed jakimi wyborami Wy tutaj stoicie. No właśnie, uwolnienia się od czegoś, kochani, ewidentnie. Od stagnacji, od bycia uwięzionej w czymś, tak? W smutku, w żalu, w depresji. Nie chcecie tego czuć. No dobra. Dlaczego na wyzwaniu mamy sprawiedliwość? Może niektórzy się zastanawiają nad tym, czy w ogóle podać sprawę do rozwód do sądu, bo chcecie się czuć bezpiecznie, a nie czujecie się fajnie w tej relacji, w której jesteście. Marzycie o tym, żeby związek był harmonijny, uważacie, że zasługujecie na coś znacznie lepszego niż to, co macie. Może będziecie podejmować, mimo lęków i obaw, będziecie chcieli podjąć taką decyzję, aby właśnie taką sprawę założyć. Czy rozwodową, czy separacyjną, czy majątkową, żeby po prostu czuć się bezpiecznie. Cztery miecze w podstawie, równowaga w dawaniu i braniu.
No i znowu cztery miecze mamy. No ewidentnie wam brak tego spokoju, tego czasu dla siebie, tego, kiedy możecie się zrelaksować i wyrzucić z głowy wszelki chaos i niepokój, tak? Marzycie o komforcie, o spokoju. Ciągle czekacie z otwartym sercem, aż ktoś... Oddajecie komuś swoją energię matki, kimś się opiekujecie od dłuższego czasu. Walczycie ciągle o ten teren. Co tu z zewnątrz energia sześciu buław przynosi właśnie komfort, obfitość finansową, pozycję cesarzowej. O, kochani, duży, duży też potencjał materialny. Wow, tu coś się wydarzy fajnego. Coś wytworzycie bardzo, coś twórczego, bogatego, obfitego do Was tutaj zmierza. Dzięki czemu zostaniecie zauważeni ewidentnie i oklaskiwani. Śmierć przychodzi, żeby doprowadzić do pewnej zmiany, w której już dalej się tak tkwić nie da i balansować. No właśnie, i tu mamy znowu tę sprawiedliwość. Myślę, że dzięki, kochani, podjęciu jakichś spraw sądowych na bazie sądowej albo ocenie sytuacji, że nie chcę tak dalej żyć. Ja chcę w przyszłości być wyspany, więc będę tak postępował, aby mieć wygodnie i zacznę w tym kierunku działać. Działaj, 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 podpowiada Wszechświat, żeby... <clears throat> No właśnie, żeby w końcu te brzemię zdjąć sobie z barków, żeby wyjaśnić pewne sytuacje, żeby postawić coś na ostrzu noża, żeby wyjawić prawdę o jakiejś sytuacji, która cię boli, która ci przeszkadza. No właśnie, chciałoby się być razem, ale tu niestety podpowiada i serce, i dusza, że tutaj już z tej studni się nie napijemy, już tutaj nic emocjonalnie nie wykorzystamy z tego związku, z tej relacji, z tej pracy, nie wiem, czegokolwiek to dotyczy. Siedem mieczy i król mieczy. Ktoś wam prawdopodobnie ujawnił jakąś prawdę, brutalnie pokazał fakty czarno na białym i to spowodowało, że czujecie się po prostu w potrzasku, drogie lwy.
Głupiec. Co wam przynosi głupiec? Wow! Głupiec wam przynosi spokój w domu, radość w domu, świętowanie z kimś z rodziny, świętowanie, celebrowanie nowego początku w rodzinie, nowego cyklu w życiu. Kochani, wy w listopadzie podejmiecie bardzo ważne decyzje, które doprowadzą was do pięknych, nowych rozwiązań. Nie bójcie się tych decyzji, nie bójcie się tej zmiany, nie bójcie się tej transformacji, nie bójcie się wyjrzeć za róg, bo jeżeli marzycie o czymś pięknym, wspaniałym, a nie macie tego i tkwicie tylko w relacji, w związku, który jest po prostu toksyczny i was w pewien sposób obciąża, a nic nie daje w zamian, to naprawdę pora to zmienić, bo czeka na was ktoś, kto wam dokładnie da to, na czym wam zależy. I to się zaczyna otwierać już z końcem listopada, a początkiem grudnia, kochani. Odcinacie się od przeszłości definitywnie i dzięki temu odradzacie się jak feniks z popiołów. Powraca do was poczucie własnego piękna, wartości, poczucie własnej seksualności, powabu, czaru, kobiecości, tak? Szczególnie tu mówię do kobiet w tej chwili. Koniec z jakimś marazmem, z jakimś takim patrzeniem na siebie przez krzywe zwierciadło. No, pięknie. Warto, kochani, zawalczyć o siebie, warto zainwestować w tę nową zmianę. Nie bójcie się jej, nie bójcie się absolutnie. One przyniosą wam tylko, zobaczcie, kreatywność w tym miesiącu, sukcesy w czymkolwiek, co sobie tam nie wymyślicie i duża przestrzeń, która przed wami się otwiera na nowe możliwości, na nowe możliwości, kochani. A co na herbatce słychać? Zobaczmy. Czas na zarobienie komentarzy, na opinię, dobra. No właśnie. Jakiś złodziej psychiczny, emocjonalny lub wręcz taki no, materialny was ograbia z czegoś. Namiętnie. Od dłuższego czasu. Jakiś narcyz. I zobaczcie, macie tutaj jackpot, macie wygrana finansowa, albo mówię na drodze sądowej, albo jakieś nieoczekiwane pieniądze, które mogą do Was spłynąć. Bardzo Was ucieszą, uradują, pozwolą stanąć na nogi.
No, czytanie jest ogólne, nie będę tego szczególnie interpretować. Te osoby, które trafią na to czytanie, będą wiedziały, o co chodzi i będą umiały odszukać w tym informacje dla siebie. Jestem w 100% pewna tego takiego rozwiązania, o jakim mówię. Kochani, bardzo Wam dziękuję. To wszystko dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.